This is a certified hood classic.
Ej, 4, 3, 1, 7, 0, kładę to na mapie. Nie nagramy razem raczej, jestem na innym pułapie. Znowu robię dużo złego i
Kurwa. Wyjazd do burdelu, kurwa, do bidu lat się przejeba. A się zająkałem, ty kurwa, jebać cię.
Wiesz, ja co dzień włączam Liberty.
Nie dość tej zetki, bo ci się kurwa klawisz spali.
Wiesz, nie chcesz być Łukaszem, lecz nie powiem matę. Dla muzyki olewałem matę. O, znowu to samo, ty rano budzisz się z dupą zjebaną, którą pół osiedla miało. Nie jestem gringo hermano, wiedzą, kim jestem i znają tu moje teksty od A do Z. To ja i młody Santiago, wiedzą, że się muszą liczyć z tym, co posyłam na sieć. Całe życie grałem o to, no więc kurwa łapy precz. Wyznaję wartości, o których ty wiesz jedynie przez net. Na początku dałem fory, a teraz pisuj testament. Moje wszystkie receptory skupione, by zrobić zamęt. Tak jak młody West, od początku to było w planie. Charakteryzuje mnie to, że od zawsze robiłem, jak chciałem. Twoich idoli nie ma w studiu, zamiast tego kręcą dramę. I to nas właśnie różni, kurwa, ja szlifuję diament. Byłem rookie, no to scenę zmienić chciałem. Teraz jestem weteranem, na ten syf mam wyjebany już.
Mam na to wyjebane już, na to i tamto naprawdę zamiatam pod dywan kurz. Bekę mam jak rusza się na klipach, trochę tani luz. Mogę pisać dalej, co mnie boli, ale szkoda słów. Wiem, że moi fani mnie kochają bardziej niż ta sucz. Złamię jej serce, no taki jestem, ona pisze wróć. Nie nastawiam się na miłość, wątpię, że ją spotkam.
Jak ty go zabijesz, a ja go kurwa nie mogłem zabić?
Tu jak byłem w niej, to serce w nóż. Za łatwo się daję, teraz daję w dziób. I nie gram dla 100, i nie gram za 1000, ani dwa, ani trzy. Boże daj, żebym utrzymał to, tak zrób. Nawet jakbym miał być chłodny jak trup, yeah. Gang with me, cały gang. Nazwę tak przyjaciół, z nimi podbijałem grę. Jeśli myślisz o pieniądzach, tutaj było z nimi ciężko, ale czuję, że to wraca, bo zaczynam wchodzić miękko. Zbadałem jej gardło i podniosłem jej też tętno. Ona lubi mi simpować, dla mnie to czasem za lekko. Nie mam zahamowań, lubię dać nauczkę bez rąk. Wiem, jak się nakręcić, żeby trafić prosto w sedno.